Cześć i czołem, a dziś testować będziemy jeden z najtańszych telefonów z podwójną kamerą Androidem 7, a mowa o Cubot Rainbow 2. Zapraszam do testu. Zacznijmy jak zwykle od zawartości pudełka. Po otwarciu pudełka widzimy telefon, na którym założone jest silikonowe etui. Etui to jest pogrubiane, dzięki czemu po upadku telefon powinien go przeżyć. A w zestawie ponadto znalazły się ładowarka, kabel USB, instrukcja obsługi i co ostatnio bardzo ważne, jest też certyfikat CE podpisany po polsku. To sprawdźmy zatem, jak zbudowany jest ten telefon. Otóż Rainbow 2 ma zaokrąglone narożniki, posiada 5-calowy wyświetlacz. Dzięki temu telefon bardzo dobrze leży w dłoni. Nad wyświetlaczem znajduje się obiektyw kamery, głośniki, czujniki. Nie zabrakło też diody powiadomień, ale największą niespodzianką jest dioda doświetlająca LED, która pozwoli nam robić zdjęcia selfie także w nocy. Natomiast pod wyświetlaczem znajdują się tradycyjne przyciski funkcyjne Androida. Niestety nie są one podświetlane. Rama telefonu wykonana jest z metalu. Na prawej krawędzi ulokowano przyciski włączania oraz regulacji głośności. Natomiast u dołu widzimy podwójny grill maskujący tylko jeden głośnik. W górnej części umieszczono tradycyjnie gniazdo słuchawkowe jack 3,5 mm oraz ku zaskoczeniu znajduje się tam gniazdo micro USB. Tylna pokrywa jest zdejmowalna, wykonana została z plastiku. W górnym lewym rogu widzimy podwójny obiektyw kamery, który wspomagany jest pojedynczą diodą doświetlającą LED. Natomiast po zdjęciu pokrywy mamy dostęp do gniazda dwóch kart SIM. Jest też trzecie gniazdo na karty pamięci. Pięciocalowy ekran ma rozdzielczość jedynie HD. Kąty widzenia są dobre, nasycenie kolorów jest na średnim poziomie, maksymalny poziom jasności także jest na średnim poziomie, no ale nie powinno być większych problemów z korzystaniem z telefonu w słoneczne dni, lecz minimalny poziom jasności jest już niestety zbyt jasny. Dłuższe nocne czytanie będzie zapewne męczące. No ale przejdźmy teraz do najważniejszej kwestii, czyli podwójnej kamery. Jest to najnowszy trend wśród telefonów, nie tylko chińskich. A jak to rozwiązanie działa w telefonie za niespełna 400 zł? Otóż muszę powiedzieć, że słabo, słabo, ogólnie słabo. Ostatnio testowany telefonem z podwójną kamerą był Ulefone Gemini i zasada działania tej podwójnej kamery jest niemal identyczna w tym modelu. Dla tych, którzy nie oglądali, to tylko powiem, że po włączeniu trybu robienia zdjęć z użyciem dwóch kamer mamy suwak, którym możemy ustawiać nasilenie efektu bokeh. Jednak aplikacja nie jest dobrze dopracowana. Niestety nie potrafi ona rozpoznać pierwszego planu, który powinien być wyostrzony od dalszego, który powinien być rozmyty. I telefon robi to na tej zasadzie, że centralny punkt zdjęcia jest wyostrzony, a obrzeża zdjęcia, boczne części są już rozmyte. Niestety wygląda to bardzo sztucznie, nadaje się to tylko do robienia portretów. Jednak jeżeli chodzi już o normalne zdjęcia, to telefon robi je dosyć dobrze, jak na tak tanie urządzenie.
No i muszę przyznać, że po powiększeniu zdjęcia na ekranie monitora widać wiele szumów, ilość widocznych szczegółów nie jest duża, odwzorowanie kolorów też nie jest idealne. Jeżeli chodzi o nagrywane filmy, to tak samo jest to taki średni poziom. Telefon ten pracuje pod kontrolą Androida 7, co jest małym zaskoczeniem. Jest to chyba jeden z najtańszych telefonów pracujących pod kontrolą tego systemu. Muszę powiedzieć, że system jest spolszczony w dosyć wysokim stopniu. Po angielsku mamy jedynie ustawienia odpowiedzialne za gesty wykonywane na wygaszonym ekranie. Można na przykład wybudzić telefon podwójnym tapnięciem w ekran. Można też uruchomić wybraną aplikację, robiąc gest na wygaszonym ekranie. Niestety całość psuje 1 GB pamięci RAM. Jak można się spodziewać, drobne lagi przycięcia nie będą rzadkością, a w przyszłości można się spodziewać większych kłopotów, jak na przykład zabijanie procesów pracujących w tle. Wśród ciekawszych funkcji Androida 7 należy wymienić przebudowany układ przełączników do szybkich akcji. Można je teraz bardzo łatwo edytować, można dodawać też własne przełączniki. Trochę inaczej wyglądają też powiadomienia. Podobnie jest z ekranem ustawień na stronie głównej, gdzie mamy też wyświetlane dodatkowe informacje. Nie bez znaczenia jest też możliwość łatwego ustawienia wielkości elementów interfejsu za pomocą suwaka znajdującego się w menu ustawień. Cubot Rainbow 2 napędzany jest czterordzeniowym procesorem MediaTeka o taktowaniu 1,3 GHz i wspomagany jedynie przez 1 GB pamięci RAM. Na aplikację dla użytkowników zarezerwowano jedynie 16 GB pamięci RAM, którą można rozbudować o kolejne 256 GB za pomocą karty microSD. Niestety wielozadaniowość na telefonie jest praktycznie niemożliwa. Z powodu tak małej pamięci RAM przeprowadziłem test w popularnym benchmarku Antutu i okazało się, że telefon ten przekracza 24 500 punktów, co na obecny czas jest wynikiem słabym. No ale to nie jedyna wada telefonu. Kolejną wadą jest moduł łączności. Telefon ten niestety nie obsługuje łączności LTE 4G, tak więc o szybkim internecie możemy zapomnieć. Na szczęście pozostałe moduły jak Bluetooth i Wi-Fi działają poprawnie. Natomiast o wiele lepiej spisuje telefon się pod względem lokalizowania. Otóż wykrywa on satelity jedynie amerykańskiego systemu GPS, ale pomimo tego precyzja lokalizowania jest na co najmniej średnim poziomie. Błąd lokalizowania nie przekracza 6 metrów, co jest wynikiem przyzwoitym. Telefon jest dosyć głośny, jednak jakość dźwięku jest adekwatna do tanich telefonów. Niestety tu jakiegoś dobrego basu nie usłyszymy, dominować będą soprany. No to przejdźmy teraz do baterii. Mianowicie telefon ten został wyposażony w baterię o pojemności 2350 mAh.
Lecz niestety bateria ta ma bardzo słabą żywotność. Przeprowadziłem test polegający na odtwarzaniu materiału wideo przy maksymalnej jasności ekranu i maksymalnej głośności. No i okazało się, że telefon ten może pracować jedynie przez 3 godziny i 40 minut, co jest wynikiem bardzo słabym, porównywalnym z Huawei P8 Lite. Na zakończenie jeszcze troszeczkę o cenie. Otóż telefon ten pochodzi ze sklepu Gearbest, gdzie kosztował w momencie zakupu $89, co jest równowartością około 360 zł. No i można go nabyć w jednym z 5 kolorów. Ale bardzo ważną informacją jest to, iż telefony Cubota są serwisowane w Polsce, niezależnie gdzie został telefon zakupiony. Nawet nie potrzebujemy do tego paragonu. Podsumowując ten telefon, trzeba powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo tani telefon, adresowany zwłaszcza dla mało wymagających użytkowników. Jego największą zaletą jest z całą pewnością cena. Na plus trzeba wymienić, iż pracuje pod kontrolą Androida 7. Niestety mamy tutaj bardzo mało pamięci, bo zaledwie 1 GB, przez co telefon nie działa super płynnie. Kolejnym atutem telefonu miała być podwójna kamera, ale trzeba uznać to za bajer, ponieważ efekt bokeh jest daleki od oczekiwań. No i wśród największych wad telefonu trzeba wymienić brak łączności LTE 4G, a także baterię o bardzo słabej żywotności. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę. Testowałem bardzo wiele różnych przedmiotów z Chin. Dla każdego coś miłego się znajdzie. Także subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego razu. Cześć!